Szanowni Państwo, rozpoczynamy ceremonię ważenia przed jutrzejszą galą Fight Exclusive Night 31 LOTOS Fight Night. Już jutro wielkie emocje. Po raz pierwszy w historii okręt pod banderą Federacji FEN zacumował w mieście Łódź. 8 ekscytujących walk już jutro nas czeka, wszystkie w formule MMA, w tym dwa pojedynki o pas mistrzowski naszej federacji. Jutro po raz drugi w historii gala naszej federacji Fight Exclusive Night w systemie pay-per-view. Kłaniamy się pięknie, Andrzej Gliniak
i Jakub Borowicz. FEN MMA TV, Cyfrowy Polsat i Ipla. To tutaj można nabyć dostęp do gali FEN 31 LOTOS Fight Night. Dzisiaj ceremonia ważenia, na których poznamy bohaterów jutrzejszej edycji. Zanim do tego dojdzie, chciałem zaprosić prezesów Federacji FEN, Pawła Jóźwiaka i Bartosza Szubę.
A tradycyjnie nad całością ceremonii ważenia czuwał będzie sędzia Piotr Michalak.
Są z nami sternicy naszego okrętu, jest Piotrek, jest Angelika, jest Eliza, jesteśmy z Andrzejem tutaj, więc możemy zaczynać. Jako pierwszy do klatki FEN wejdzie jutro zawodnik, który przyjechał do nas z Niemiec. Trenuje na co dzień w klubie UFD Gym, starty w MMA, przeplata ze startami w formule K1.
Panie i panowie, witamy pięknie Said Younsi.
93 kg 200 gramów.
93.2.
Mocne otwarcie jutrzejszej gali to starcie tego tutaj Saeda Younsi z zawodnikiem, który zadebiutuje jutro w Federacji FEN. Nie musiał daleko jechać do Łodzi, gdyż jest stąd, z tej ziemi. Jutro będzie chciał wygrać przed własnymi kibicami.
Panie i panowie, przed nami Marcin Filipczak.
91 kg 600 gramów.
91.6.
Starcie dwóch debiutantów, kategoria półciężka, najmocniejsza dywizja Federacji FEN. To wszystko jutro otworzy galę FEN 31 w systemie pay-per-view. Godzina 20. Zaczynamy tym oto starciem.
Mówiliśmy o tym, że jutro czeka nas 8 ekscytujących pojedynków w formule MMA, w tym oczywiście walki międzynarodowe. Oto pierwsza z nich.
Dokładnie tak. Jako pierwszy w drugim pojedynku jutrzejszej gali wejdzie zawodnik, który przyjechał do nas z odległego Paragwaju. 11 zwycięstw, 0 porażek. To wróży na pewno wielkie emocje.
Czyli, panie i panowie, powiedziałbym kolejny stranieri na gali Fight Exclusive Night. Edgar Davalos.
W tym pojedynku mamy do czynienia z limitem umownym 69 kg. I właśnie 69,00 wniósł nasz przyjaciel z Paragwaju na wagę.
69 kilograms.
Przeciwnikiem Edgara będzie specjalista od bonusów, gdyż dwukrotnie walczył do tej pory w Federacji FEN i dwukrotnie został nagradzany przez federację za to, że dostarcza niesamowitych emocji.
Kacper Formella.
68 kg 300 gramów.
68.3. Kolejne międzynarodowe starcie na jutrzejszej gali Fight Exclusive Night 31 LOTOS Fight Night. Po raz pierwszy, przypomnijmy, w mieście Łódź.
Pamiętamy ekscytujące boje w wykonaniu Formeli. Widzimy nastawienie Edgara Davalosa. No, to będzie drugie starcie, ale kto wie, czy w niedzielę nie będziemy mówić o nim najwięcej. Dziękuję panowie.
Szanowni Państwo, czas na kolejną walkę. Tutaj mieliśmy gorąco witać Piotra Poniedziałka. Niestety nasz wojownik uległ wypadkowi samochodowemu. Nie ma go dzisiaj razem z nami. Oczywiście nie będzie zdolny do walki. Mamy zastępstwo. Zawodnik, który zastąpi naszego reprezentanta, jest już w drodze do Łodzi. Zostanie zważony w obecności sztabu Kamila Gniadka. Także wszystko oczywiście będzie pod kontrolą. Czekamy na jego rywala. Teraz powitajmy drugiego z fighterów w tym starciu.
Zawodnikiem, który wypełnił limit kategorii półśredniej podczas ważenia, jest zawodnik, który siedmiokrotnie walczył dla Federacji FEN, pięciokrotnie wygrywał. Cztery ostatnie pojedynki to cztery bonusy w jego wykonaniu.
Kamil Gniadek.
77 600 w limicie.
77.6.
Kamil Gniadek nie boi się wyzwań, od razu zdecydował się na pojedynek w zastępstwie. Ten pojedynek na pewno się jutro odbędzie, a my tutaj wszyscy trzymamy kciuki, żeby z Piotrkiem Poniedziałkiem było wszystko w porządku. Przesłanki są takie, że ze zdrowiem nie jest najgorzej. Kolejnym zawodnikiem, który wystąpi jutro na gali FEN, jest zawodnik, który przyjechał do nas z Bałkanów. Ma dopiero 22 lata, sześciokrotnie w historii swoich startów wychodził do klatki, sześciokrotnie wygrywał, za każdym razem przed czasem.
Panie i panowie, witamy w Federacji Fight Exclusive Night. Iwan Cosic.
83 kg 700 gramów w limicie kategorii średniej.
83.7.
Przeciwnikiem Iwana będzie zawodnik, który w Federacji FEN stoczył już wiele zaciętych bojów. Jedna z legend polskiej sceny MMA, zawodnik, który marzy już o pasie mistrzowskim w kategorii średniej.
Marcin Naruszczka.
84 kg 100 gramów.
84.1.
6 pojedynków Federacji FEN Naruszczki, 6 pojedynków w historii zawodowych startów Kosicza. Młodość czy doświadczenie? Doświadczenie czy młodość?
To jest, Kuba, czwarta walka gali Fight Exclusive Night 31, czwarta i kolejny pojedynek Polska versus reszta świata.
Zwycięzca tego pojedynku będzie bardzo blisko myśli o pasie mistrzowskim. Kto jutro wygra, Kosic czy Naruszczka? Nieczęsto na polskiej ziemi zdarzają się pojedynki w kategorii koguciej. My jutro przygotowaliśmy dla Państwa starcie w limicie kategorii do 61 kg, a jego stawką będzie pas mistrzowski. Jako pierwszy przyjedzie do klatki zawodnik, który walczył w ACB, w BAMMie, w Cage Warriors. Z 10 ostatnich pojedynków wygrał aż 9.
Panie i panowie, poznajmy pierwszego z pretendentów do walki o mistrzowski pas. Jonas Magar.
Reprezentant Danii.
61 kg 100 gramów w limicie kategorii koguciej.
61.1.
Ze znakomitej strony pokazał się podczas gali FEN 27, kiedy wygrał na pełnym dystansie z Limą Diazą. Marzy o pasie mistrzowskim jutro. Te marzenia musi zrealizować. Jeżeli tak się wydarzy, najpierw Jonas Magard musi ulec z chłopakiem, który zaraz wejdzie tutaj na scenę.
Reprezentant Polski w tej walce Sebastian Romanowski.
61 kg 100 gramów również w limicie.
61.1. Polsko-duńskie starcie. Kuba, popraw mnie, jeśli się mylę, ale to chyba pierwszy Duńczyk, który dołączył do Federacji Fight Exclusive Night.
Też tak mi się wydaje. Intensywny stare-down to zawsze zwiastun znakomitych emocji. Magard kontra Romanowski. Wielu dziennikarzy, wielu kibiców spekuluje, że to może być absolutna perełka na karcie walk gali FEN 31 LOTOS Fight Night. To wszystko w pay-per-view. No, wymiana spojrzeń, było gorąco. O to w tym wszystkim chodzi. Idziemy cztery pięterka do góry, aczkolwiek pas zostaje z nami, bo to też będzie trofeum, o które zawalczą zawodnicy, którzy będą chcieli zdobyć trofeum w limicie kategorii do 93 kg. Jako pierwszy na podest wejdzie zawodnik, który trzykrotnie walczył na FEN i trzykrotnie zwyciężał.
Panie i panowie, powitajmy Marcin Wójcik.
92 kg 900 gramów.
92.9.
Przeciwnikiem Marcina Wójcika będzie zawodnik, który podczas swojego debiutu na FEN został nagrodzony za najlepszą walkę tamtej edycji. Później został nagrodzony najlepszym również pojedynkiem całego wydarzenia, także miejmy nadzieję, że tak samo będzie również jutro. 2-0 FEN, czy będzie 3-0?
Zapraszamy do nas Adam Kowalski.
92 kg 700 gramów, również w mistrzowskim limicie kategorii półciężkiej.
92.7. Jakub, do 6 razy sztuka. Pierwsza polska walka na gali FEN 31.
I druga w ciągu ostatniego czasu, kiedy stawką będzie właśnie pas w kategorii półciężkiej. Wójcik kontra Kowalski. Proszę Państwa, tutaj na pewno nie będzie można mrugać.
Oni też nie mrugają.
Są pojedynki dobre, są pojedynki lepsze, a na samym końcu jest pojedynek Wójcika z Kowalskim. Trzecia walka od końca na karcie walk.
Panowie, dziękujemy, powodzenia.
Zawodnik, który teraz wejdzie na scenę, debiutował w naszej federacji podczas gali FEN 8. Potem drogi się rozeszły, ale co ma wisieć nie utonie. Znowu widzimy się tutaj, znowu widzimy się podczas gali, tym razem z numerem 31. To będzie co-main event gali właśnie FEN 31.
Panie i panowie, Łukasz Boroś Borowski.
100 0 0, limit umowny 100 kg. Dokładnie w limicie zmieścił się Łukasz Borowski.
100 kilograms.
Przeciwnikiem Łukasza Borowskiego będzie zawodnik, który miał trzykrotnie debiutować w Federacji FEN, ale za każdym razem coś się przytrafiło z jego zdrowiem. Tym razem ten pojedynek się odbędzie, jest tu razem z nami, jest gotowy, żeby przedstawić się kibicom Federacji FEN.
No to do 4 razy sztuka. Paweł Trypson Trybała.
95 kg 400 gramów, czyli równiutko poniżej tego, na co się panowie ze sobą umówili.
95.4.
Borowski kontra Trypson, Trypson kontra Borowski, co-main event Gali FEN 31.
Ta zła krew, która buzowała w obu zawodnikach już od dłuższego czasu, tutaj się skumulowała. No i jutro się będzie działo.
Spodziewaliśmy się emocji, prawdę powiedziawszy, nie spodziewaliśmy się emocji tego kalibru. No tutaj podpałka została już wrzucona do grilla. Czekamy na to, co wydarzy się jutro. Co-main event Borowski kontra Trypson. Panowie zważeni, panowie w limitach. Jutro ciąg dalszy nastąpi. Miał być na szali tego pojedynku miało być dwa pasy, FEN i Babilon. Niestety tak się nie stanie, aczkolwiek zostajemy przy dystansie 5 rund po 5 minut. Jako pierwszy na scenę wejdzie zawodnik, który jutro stoczy swój 30. zawodowy pojedynek.
Panie i panowie, zapraszamy do nas Adrian Zieliński.
67 200.
Czyli 1,4 kg powyżej limitu kategorii piórkowej. Walka nie będzie o dwa pasy mistrzowskie. 5 minut, każda runda, 5 rund. To jutro walka wieczoru. W narożniku czerwonym zawodnik, który nie będzie bronił tych pasów, aczkolwiek te dwa pasy zostają z nim. Po raz pierwszy zawalczy na gali FEN, aczkolwiek 11 zwycięstw z rzędu i 1848 dni bez porażki mówią same za siebie. Najlepszy piórkowy w naszym kraju.
Daniel Rutkowski.
65 700 w limicie.
65.7.
Walka wieczoru jutrzejszej gali FEN 31 to właśnie starcie Rutkowski kontra Zieliński. Panowie spotkali się 13 miesięcy temu. Tutaj awantury na pewno nie będzie. 25 minut najlepszego możliwego MMA w wydaniu krajowym. Rutkowski kontra Zieliński. Walka wieczoru gali FEN 31. Dziękujemy panowie. FEN MMA TV, Cyfrowy Polsat, IPLA. To tutaj można nabyć subskrypcję do jutrzejszej gali FEN 31 LOTOS Fight Night. Za nami zwiastun emocji. Zapraszamy wszystkich zawodników tutaj do nas na scenę. Zróbmy sobie pamiątkowe zdjęcie, a państwu dziękujemy bardzo za to, że byliście z nami. Jakub Borowicz.
Andrzej Gryniak, mieliśmy przedsmak tego, co czeka nas jutro. Jutro wielkie grzmoty po raz pierwszy w Łodzi. Jeszcze raz dziękujemy, kłaniamy się pięknie.
Zapraszamy zawodników na wspólne zdjęcie.
Drodzy zawodnicy, drodzy dziennikarze, widzimy się tutaj teraz wspólnie na rozmowach po ceremonii ważenia przed galą, także każdy z zawodników zostaje tutaj, jest z wami do waszej dyspozycji, także zapraszamy do indywidualnych wywiadów przed galą FEN 31.